Samolot, samochód, samogłoska, samosia Zosia, samodzielne, samochwała, samopoczucie, samotnik, samotność, samookaleczenie, samobójstwo. Było, jest i będzie. Samo nie przejdzie. Za parę sekund gdzieś na świecie ktoś odbierze sobie życie. I znowu, i znowu. To może być twoje dziecko, kolega z klasy, przyjaciel z podwórka, koleżanka z fejsa, twój wróg. Możliwe, że ty. W tym roku Fundacja Na Przekór Przeciwnościom będzie zapobiegać samobójstwom, samookaleczeniu, samokrzywdzeniu dzieci i młodzieży. Samo się nie zrobi. Liczymy na twój 1%. 1% setki istnień. Pamiętaj, Fundacja Na Przekór Przeciwnościom zawsze pod ręką.